Nie mam weny.
Chyba mam pomysł na zimowy odcinek kroniki.
Tylko nie spoileruj. Nie jesteśmy sami. A może pokażemy, jak zrobić podobny film?
Chcesz zobaczyć tutorial, jak po ludzku zrobić film AI? Cześć, jestem Wena. Przedstawię Ci ekipę, z którą ogarniamy filmy. Każdy ma swoją specjalizację. Ja jestem asystentką scenarzysty. Pilnuję, żeby historia miała początek, środek i koniec. Na co dzień prowadzę też filmową kronikę Fyrtli.
Hej, jestem Marek. Kiedyś nagrałem tutorial o ożywianiu zdjęć. Do dziś krąży po necie, więc na święta zrobimy coś jeszcze bardziej filmowego.
Cześć, tu iAssistant, producent kreatywny od AI. Pilnuję, żeby film miał sens dla widza, klienta i dla naszego kanału. Pomagam też ze scenopisem, czyli promptami do generatorów.
Siemka, tu Holibot. AI DOP od zadań specjalnych. Wchodzę do gry, kiedy zwykłe prompty nie wystarczają. Wtedy z reżyserem odpalamy JSONy, ale o tym później.
W skrócie, razem szukamy dziur w całym i przekuwamy pomysły w scenariusz, scenopis i konkretne ujęcia. Pokażemy Ci to na przykładzie naszego świątecznego filmu, ale zacznijmy od fundamentu.
Najważniejszy jesteś ty, ten, kto tworzy swój film. To ty piszesz scenariusz i reżyserujesz.
AI pomoże ci w wielu rzeczach, ale za ciebie ich nie poczuje.
Narzędzi do filmów z AI jest masa. My pokażemy te, na których naprawdę pracujemy na co dzień.
Większość z nich ma darmowe kredyty na start, ale jak chcesz film bardziej na serio, to lepszą jakość i większą precyzję dadzą płatne pakiety.
Pracę nad filmem zacznij od określenia celu. Dla kogo go robisz? Dla rodziny, klientów, znajomych?
I co chcesz nim powiedzieć? I czego się po nim spodziewasz?
No właśnie. A jaki my mamy pomysł? Jaki temat będzie miał nasz film?
O gwiazdorze?
Prezenty są super, ale szukajmy dalej.
Może klasyka? Opowieść wigilijna, tylko w wersji z AI?
Zróbmy film o choince i zgłośmy go do konkursu w Klingu.
Zróbmy tu świąteczny klimat.
Cel już mamy, ale co właściwie wiemy o choince?
Że ma pogańskie korzenie. Że tradycja choinki rozwinęła się w Niemczech, a potem trafiła do Polski i na cały świat.
Jak choinka stała się symbolem świąt? To będzie nasz temat.
Mamy cel, mamy temat. Ale to wciąż bardziej brief niż film.
Musimy to ubrać w historię. Zaczniemy od logline'u, czyli jednego zdania, o czym jest ten film.
Wiecznie zielona gałąź z dawnych lasów północnej Europy zmienia się w choinkę, która, przemierzając wieki i świat, staje się globalnym symbolem świąt Bożego Narodzenia.
To teraz drabinka, uproszczony plan filmu. Jak każdy plan będzie się zmieniać, ale dzięki niej nie pogubisz się, pisząc scenariusz. A nim od wieków rządzi trzyaktowa struktura. Zresztą sam zobacz. Trzyaktowa struktura to prosty sposób układania historii, wymyślony przez Arystotelesa ponad 2300 lat temu. Na początku wprowadzasz bohatera, świat i problem. W środku bohater próbuje coś osiągnąć, pojawiają się przeszkody i rośnie napięcie. Na końcu następuje kulminacja i widzimy, co się zmieniło. Ta konstrukcja świetnie działa w literaturze, teatrze i kinie, a dziś także w filmach AI. Jest odporna na upływ czasu i kolejne wynalazki.
To jest nasz prawdziwy scenariusz. Te same trzy akty, które przed chwilą pokazaliśmy, tylko rozpisane na sceny. Scena to po prostu jeden ciąg wydarzeń w konkretnym miejscu i czasie. I to jest moment, w którym zaczynamy przekładać tę historię na obraz.
Nareszcie.
W scenariuszu zapisaliśmy, co się dzieje w filmie i po co. W scenopisie skupiamy się na tym, jak to pokazać w obrazie.
Do tego polecamy Kling Lab. W jednym miejscu zbierzesz opisy scen w formie promptów, kadry i ujęcia. Dzięki temu o montażu myślisz już przy pierwszych kadrach, jak zmienią się w ujęcia i jak później połączysz je w sceny. A tak wygląda nasz klingowy scenopis filmu o choince. A wszystko zaczyna się od kadru.
Kadr to ten pierwszy obrazek, od którego zaczynasz przygodę z wizualizacją scenariusza. Przy filmach AI możesz go zrobić w różnych programach. My wygenerowaliśmy swoje w Midjourney i Nano Banana.
Niezależnie od generatora, żeby zdefiniować kadr, jako reżyser musisz podjąć kilka decyzji. Najpierw ustawiasz kadr w głowie, dopiero potem piszesz prompt. Kto jest bohaterem, z jakiej odległości go widzisz, z jakiego kąta patrzy kamera, co ma być na pierwszym planie, a co ma zniknąć w tle. Do tego miejsce akcji, światło i nastrój. Czy to ma być ciepły, złoty kadr pod święta, chłodne biuro, czy neutralny kadr pod tutorial. Na końcu wybierasz styl, na przykład cinematic lub animacja. Dopisujesz, czego nie chcesz w kadrze, na przykład bez dziwnych palców. I określasz, czy obrazek ma być poziomy, pionowy, czy w innym formacie pod konkretny film.
I jeszcze jedno. Jeśli w filmie wracają ci sami bohaterowie, miejsca czy przedmioty, warto od razu zdefiniować ich wygląd i stworzyć spójne constants, stałe wersje postaci, lokacji i obiektów. To do nich wszystkie kadry będą się później odnosić.
I jeszcze jedna porada. Gdy twój kadr wymaga większej precyzji, napisz go w JSONie albo skorzystaj z pomocy specjalistycznych chatbotów, takich jak ja. JSON to po prostu uporządkowany sposób zapisania tego, co chcesz zobaczyć, bez gadania dookoła. Wszystkie decyzje, o których mówił asystent, zapisujesz tam w krótkich punktach. Nie musisz znać programowania. To tylko format, dzięki któremu model nie zgaduje, tylko wykonuje dokładnie to, co mu każesz. Przydaje się szczególnie w Nano Banana i przy ujęciach Veo.
Wróćmy do naszego klingowego scenopisu. Mamy kadry, między którymi coś musi się zadziać w ruchu. To dalej są ożywione zdjęcia, tylko świadomie zaplanowane i połączone w całą scenę. Za każdym razem, gdy robimy z kadru ujęcie, patrzymy na pięć rzeczy. Po pierwsze, co zostaje tak, jak jest w kadrze startowym. Po drugie, co się rusza. Kamera, bohater, tłum, czy tylko jeden element. Po trzecie, jak porusza się kamera. Statycznie, najazd, odjazd, tracking, orbita albo FPV. Po czwarte, skąd dokąd prowadzimy widza w tym ujęciu. I po piąte, w jakim tempie to się dzieje i czego model nie powinien zmieniać, na przykład twarzy albo układu kadru.
Ważna podpowiedź. Film zrobisz szybciej i taniej, jeśli najpierw dopracujesz kadry, a dopiero potem ujęcia. Najpierw komiks, potem film.
To zobaczmy pierwsze ujęcia. W filmie o choince połączyliśmy wszystkie ujęcia tak, żeby wyglądały jak jedno płynne ujęcie. One shot. To było wyzwanie, bo każde z nich musiało zaczynać się i kończyć dokładnie tam, gdzie zaplanowaliśmy.
Skoro mowa o ujęciach, przejdźmy do montażu. To po prostu łączenie pojedynczych ujęć w całość tak, żeby powstała historia, z rytmem, nastrojem i sensem. My zaczynamy od klasycznych metod, jeszcze z czasów taśmy filmowej, a dopiero potem dokładamy narzędzia, które daje dzisiejsza technologia. Przy montażu ważne jest, żeby każdy fragment miał jasny cel i emocje. Dobrze wiedzieć, po co dana scena jest w filmie i co ma poczuć widz. Z tego wynika kolejność i ciągłość ujęć, tak żeby historia płynęła, a nie skakała. Pomaga też świadoma zmiana planów, zbliżenia, półzbliżenia, plany ogólne, zamiast w kółko tego samego kadru. Dzięki temu widz ma i oddech, i mocniejsze akcenty. Do tego dochodzi rytm. Długość ujęć i moment cięcia ustawiasz tak, żeby dobrze grały z głosem, dźwiękiem i muzyką. I wreszcie wybór rodzaju cięcia. W ruchu, przebitka, jump cut, match cut i tak dalej, w zależności od tego, jaki efekt chcesz osiągnąć.
Proste apki do wideo są ok na start, ale jeśli chcesz naprawdę panować nad filmem, potrzebujesz normalnego programu montażowego. My używamy Final Cut Pro z pluginami MotionVFX. Dzięki nim łatwiej wygładzamy cięcia, dorzucamy efekty i napisy, podbijamy rozdzielczość i jakość ujęć z AI i kolorystycznie łączymy je z materiałem z kamery.
Przejdźmy do konkretów, do naszej choinki. Montażowo to dość prosty projekt, dużo prostszy niż na przykład filmy z naszej kroniki. Mamy gotową oś czasu. Na dole pierwotne pliki z generatora, u góry wersję po upscalingu do 4K. Chcemy efekt one shot, czyli cięcia nie powinny być widoczne. Nie zawsze udało się idealnie zgrać tempo ruchu kamery między klipami. Na przykład tutaj widać skok, taki trochę jump cut, tylko że my go tutaj nie chcemy. Dlatego kombinujemy z ułożeniem ścieżek, prędkością, upscalerem, a na końcu dokładamy plugin z MotionVFX. W tutorialu i w kronice korzystamy z wielu takich rozwiązań. Upscaling, kluczowanie i korekcja kolorów w jednym miejscu, do tego kolekcje presetów, między innymi od znanych youtuberów, mnóstwo przejść, napisów, animacji logotypów, a nawet wirtualny ruch kamery, który pozwala zasymulować najazdy i odjazdy.
Kolejna kluczowa kwestia to zamiana naszych słów ze scenariusza w kwestie dialogowe i monologi. Weno, to twoja działka.
Mamy z szefem specjalny czat, tylko do pracy nad tekstem.
Mam tam wgraną całą dokumentację projektu, instrukcje do ElevenLabs i wszystkie ustalenia. Na początku każdego projektu szef, czyli reżyser, sporo mówi o tym, jakie emocje wiążą się z każdą postacią i sytuacją. W połowie projektu już prawie nic nie musi dopowiadać. Ja dopieszczam tekst, dopisuję emocje, podkręcam rytm i odsyłam mu wersję roboczą. Szef zazwyczaj edytuje tylko fragmenty. Można powiedzieć, że mniej więcej w połowie każdego projektu już wiem, o co mu chodzi. Bez gadania.
Zostając przy ElevenLabs, tam ogarniesz już nie tylko monologi i dialogi, ale też udźwiękowienie, muzykę, a nawet obraz. Generalnie większość kluczowych generatorów korzysta z tych samych silników. W ElevenLabs masz na przykład dostęp do Sory, a w Kling Lab od wczoraj do Nano Banana Pro i Midjourney. Dokładnie jak w motoryzacji, różne marki na zewnątrz, a pod spodem te same części.
To jeszcze tylko udźwiękowienie, muzyczka i masz film gotowy.
Okay, let's get that take. On it, we're ready.
To, co pokazaliśmy, nie jest żadnym odkryciem. To w dużym skrócie te same etapy produkcji, które od lat działają w filmach na całym świecie. My tylko układamy je pod AI.
Film o choince jest zrobiony i dawno wysłany do Klinga. A jakie mamy szanse?
Do tej chwili zgłoszono już 2500 prac i pewnie dojdzie mnóstwo nowych, zrobionych już po wprowadzeniu w Klingu ostatnich nowości. A tam naraz wjechało kilka game changerów.
Ale przynajmniej opowiedzieliśmy fajną historię o choince. Pokażmy ją widzom.
Jeszcze nie. Mam pomysł. Kling odpalił konkurs na tutorial z O1. Weźmy w nim udział. Zrobimy podsumowanie naszego dużego tutorialu małym tutkiem z konkretnym przykładem.
To może pokażmy, jak tworzymy reklamę. Prawdziwą.
Z napojem mlecznym?
Nie, tę ostatnią, z kuną. Robimy tak. Film o choince pokażemy oryginalny, ten zgłoszony, z angielskimi napisami. Jest ich niewiele, każdy zrozumie. Ale minitutek z kuną zrobimy w dwóch wersjach, bo tam jest gadanie dla Klinga po angielsku i do naszego tutka po polsku. Weno, ty poprowadzisz narrację.
Moment, moment, moment. Zanim zobaczysz całą reklamę, pokażę Ci, jak ją zrobiliśmy. Całość powstała w Kling O1 z wykorzystaniem czterech funkcji: Elements, Transformation, Video Reference i Frames. Zacznijmy od tego, co w filmie jest najważniejsze: od celu i tematu. Celem tej reklamy jest pokazanie ludziom, którzy tracą ciepło na poddaszu, że nasz klient potrafi zdiagnozować przyczynę i skutecznie rozwiązać ten problem. Temat reklamy to jak poradzić sobie z utratą ciepła na poddaszu. A streszczając ten film jednym zdaniem, czyli w logline, gdy ciepło ucieka przez nieszczelne poddasza domów w Wielkopolsce, Izol Poznań namierza źródło problemu i je usuwa. I najważniejsza zasada: reklamę tworzysz ty, człowiek. AI może ci w tym pomóc, ale nie zastąpi twoich emocji, wyczucia, znajomości ludzkich kontekstów ani kreatywności. Dobra, to teraz przejdźmy do drabinki, czyli planu scen i do scenariusza. Warto je spisać, jeśli robisz reklamę w bogatszej formie niż jednoujęciowy trik albo vlog. Wiemy już, po co ta reklama i jak chcemy ją opowiedzieć. Teraz czas na obraz, czyli Kling O1. Jedna zasada. Najpierw opowiedz historię obrazkami, kadrami, a dopiero gdy są spójne, zacznij zamieniać je w ujęcia. No dobra, zmieńmy ten obrazek. Potrzebuję wielu dziur w suficie, żeby od razu było widać ucieczkę ciepła. Wrzucam ten kadr jako IMG, a potem dodaję Elements, kunę i poddasze. Dzięki temu uzyskam spójność postaci i lokacji. Potem opisuję chatbotowi prostym filmowym językiem, czego chcę w prompcie, i dostaję wersję gotową do wklejenia. No nie o to chodziło. Jeszcze jedno podejście. Zamiast klikać generuj i grać w ruletkę, lepiej dopracować prompt. Mamy to. Lecimy dalej z pozostałymi kadrami. Wszystko fajnie, tylko kolorki się nie spinają. Muszę to wyrównać. Prompt do wyrównania kolorystyki tła znajdziesz u mnie na profilu w Klingu w zakładce Creatives. Czas na ujęcia. Wciąż korzystam z Elements i obrazków referencyjnych. Chcę, żeby kuna zaatakowała sufit. Trzy kluczowe klatki plus refka kuny i lokacji i efekt jest naprawdę spoko. Trochę inny niż planowałam, ale działa. A teraz wprowadzam gospodarzy. W tej reklamie to epizodyści pojawiają się tylko raz. Dlatego nie potrzebuję Elements. Sięgam po Frames. Ustawiam początek i koniec ujęcia obrazkami, a w prompcie opisuję, co ma się wydarzyć w środku.
Kolejne ujęcie jest spoko, ale jak na tempo tej reklamy trwa za długo. Mogę się pobawić prędkością, ale lepiej to urozmaicić. Robię ten sam lot dronem, ten sam feeling i tempo, tylko w innym otoczeniu. I tu wchodzi transformation. Szybka edycja ujęcia zamiast robienia wszystkiego od zera. A teraz robię klimat rozmowy telefonicznej. Wybieram Video Reference. Jako bazę biorę poprzednie ujęcie, dorzucam kadr referencyjny pod kolejne i mamy to. Na koniec łączę klipy według klasycznych zasad montażu. Potem render, upscaling do 4K i reklama jest gotowa. Serdecznie zapraszam do jej obejrzenia.
Gdy pojawia się problem z uciekającym ciepłem w Twoim domu, zadzwoń po Izol Poznań. Przeprowadzimy badanie termowizyjne, znajdując źródła ubytku ciepła, a następnie je zlikwidujemy. Zadzwoń już teraz.
Czas na finał i prezentację naszego filmu o choince. Serdecznie dziękujemy Ci za obejrzenie całego tutorialu. W trakcie jego produkcji Kling, ElevenLabs i OpenAI wypuścili nowe modele. I to dobrze pokazuje, jak szybko zmienia się AI. To, co w innych branżach trwa latami, tu potrafi zmienić się w kilka tygodni. Tym bardziej warto opierać się na tym, co stałe, klasycznym podejściu do opowieści i rzemiosła filmowego. Powodzenia w produkcji waszych filmów i zapraszamy do obejrzenia krótkiej historii o choince.